Hej, nagrywamy dzisiaj sobie nowy odcinek. Na podwórku będziemy nagrywać um, o tym różne challenge teraz. O tym, że mamy uderzyć piłką w słupek. Patrzcie, tu jest bramka. Nie widać, bo jest chyba za ciemno. O, widać. Tu jest bramka. A ja będę... Taka jest piłka. O. Będę całkiem... Jestem tu i jakoś tak pokazać muszę bramkę. Sprawdzić, czy uderzę w słupek. Nie, bo to jest złe miejsce, bo tutaj trawa zasłania. Zaraz zobaczę miejsce fajne. Mam nadzieję, że wam się dobrze widzi bramkę. I zaraz będę strzelał. Uwaga. O, i na razie jest pierwszy challenge. Uderzenie w słupek. Jestem, zaraz policzę ile metrów. Raz, dwa, trzy, cztery. Około pięć metrów od bramki. Nie wydaje mi się, że aż tyle, ale gdzieś pięć, cztery pół. Strzelam w słupek. Pudło, nie trafiłem. Widzieliście? Nie wiem, czy widzieliście. Chyba dobrze się widzi. Okej. Próba numer dwa. Super. Ja słaby w celowaniu, naprawdę bardzo słaby. Lecimy sobie próbę numer trzy. Bo trochę bliżej jestem, a nie w tym samym miejscu. Uj, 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 naprawdę nie umiem. Okej. Jest! Udało mi się! Udało! Okej. Udało mi się. Teraz będziemy strzelać w poprzeczkę. Uwaga! Pierwsza próba. Uj, uj, uj! Uderzyło poprzeczkę. Chyba usłyszałem coś. Na pewno uderzyło, ale tak bardzo mało, że ja tego nie zaliczam. Jeszcze raz. Ale próba pierwsza była tak blisko, nie ma się łatwo. Okej. Uwaga, próba numer dwa. To już jest o wiele dalej. Chyba trochę za nisko, prawda?
Próba numer trzy. Uj, blisko. Ale nie trafiłem. Próba cztery. Uj, uj. Trzeba trochę tutaj widocznie. Uwaga. Zaczyna się próba numer cztery. Bardzo źle. Bardzo. Uwaga. Próba numer pięć. Start. Ja nigdy nie dam rady tego trafić. Jak nie zrobię to próby numer dziesięć, to nie wiem, co zrobię. Po prostu przegrałem. O wiele za wysoko. Trochę przesadziłem. Próba numer sześć. Tak? Sześć. Oj, oj, oj. Próba numer siedem. Uwaga. Próba numer siedem. Na chwilkę. Uwaga. Naprawdę, nie idzie. Totalnie. Uwaga, próba numer osiem. Zaczyna się. Trochę za wysoko. Naprawdę. Ostatnie dwie próby. Ujojoj. Nie! Blisko było, widzieliście to, prawda? Bardzo było blisko. Próba numer dziewięć. Ujujuj, dziesięć. Ostatnia próba. Nie! Jakim cudem? O ja. Przegrałem challenge'a. Trudno. Chyba zrobimy sobie drugi challenge za chwilkę.
Następny challenge jest praktycznie taki sam, tylko że będzie na początku od słupka będzie trzeba strzelić bramkę, to będzie chyba trochę łatwe, a potem od poprzeczki bramkę trzeba strzelić. Więc próba numer jeden do słupek i do nam. No bramka, ale nie było od słupka. Próba numer dwa. Oczywiście mamy dziesięć prób. Próba numer trzy za chwilkę. Uwaga, leci. Oj, blisko było. Chyba blisko, prawda? Nie mylę się? Chyba było blisko, naprawdę bardzo. Okej. Numer cztery próba. Pudło. No, słupek jeszcze ani razu nie trafiłem. Numer pięć. Aj, daleko, daleko. Uwaga, próba numer sześć. Tak, sześć. Pudło. Numer siedem. Kiedy ja to zrobię? Myślałem, że to będzie łatwe. Naprawdę, myślałem, że to będzie łatwe. Uwaga. Numer osiem. Jestem daleko. Aj, blisko. Widzieliście, to coś skręciło, trochę wkręciłem przypadkowo. Jakbym nie wkręcił, to by było prawie. Ale na sto procent byłaby od słupka bramka. Na sto procent byłaby... Oj, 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 słupek. Chwila, to jest próba dziewięć? Czy dziesięć? Chyba dziewięć. Nie, już nie pamiętam. Tak, dziewięć. Napiszcie w komentarzu, czy się mylę, bo ciągle zapominam. Przegrałem drugi challenge. Jeden wykonany, dwa niezrobione. Następny challenge to oczywiście od poprzeczki. To już będzie w takim razie, będzie dla mnie w takim razie bardzo trudne, jak takie trudne było od słupka. No widzieliście, jak to poszło. Słabo.
Uwaga, próba numer dwa. No, wysoko, ale za wysoko. To całkiem o wiele. Jakby uderzyło w poprzeczkę, to się nie, to się nie liczyło, bo musiałoby jeszcze wejść do bramki. Więc naprawdę całkiem źle. Następna próba. Numer trzy. Uwaga. Aj, prawie. No bo to bramka jest nierówna. Mogła być bramka, jakbym, jakbym je wcześniej przestawił. Mogło być. Całkiem sporo szans, ale trudno. Trudno, moja wina. Numer cztery próba. O wiele za wysoko. Nie wiem, czy wy nawet to widzieliście. Chyba nie. Ile my już nagrywamy? U, dziesięć minut. No, numer pięć. Leci teraz. Uwaga. Źle. Źle, oczywiście. Uwaga. Próba numer sześć. Jak to się uda. Nawet mo... Widzieliście, ale bardzo źle pewnie. Numer siedem próba. No nie, to blisko, kurde. Strasznie blisko było. Próba numer pięć. Leci. Super. Ale się bramka przesunęła. Próba numer sześć. Oj, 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 oj. Blisko. Nawet nie wiem, czy blisko, bo to poszło całkiem szybko. Ale taki szybki wzrok nie ma. Próba numer siedem. Próba numer osiem. Ja chyba się zaraz poddam, naprawdę.
Próba numer dziewięć. Ostatnia próba. Numer dziesięć. Oj, oj, oj. Przegrałem. Ale mi teraz głupio. Nie trafiłem. Nie trafiłem ani razu w poprzeczkę. Miałem dziesięć prób aż. Oj, oj, oj. Było bardzo fajnie. A teraz się żegnamy.